Już od około tygodnia otrzymuję wiadomości dotyczące staruszki, która rzekomo straszy w polskich lasach. O co chodzi, czy faktycznie istnieje? Oglądajcie szóstą trzydzieści, by się tego dowiedzieć. Hej, witajcie w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści. Witam was bardzo serdecznie, a dziś temat będzie dotyczył pewnej staruszki zjawy, która rzekomo pojawia się w polskich lasach. ósmego września na kanale Zjawiska Niewyjaśnione pojawił się materiał dotyczący właśnie tej kobiety. Materiał w bardzo szybkim tempie zdobył popularność, a na obecną chwilę ma już ponad dwieście tysięcy wyświetleń. trzydziestego września na kanale Illuminati Ghost pojawił się materiał, który rzekomo ma pokazywać staruszkę. Ja wam ten materiał za niedługo puszczę, więc zostańcie i oglądajcie. Ale co ciekawe, materiał, jak widzicie, pojawił się dopiero z opóźnieniem dwudziestu dwóch dni. Dlaczego? Pewnie zastanawiacie się, kim jest staruszka i jak wygląda. Zaraz wam pokażę nagranie, ale zanim to zrobię, przedstawię wam samą postać staruszki. Jak wynika z relacji naocznych świadków, którzy ponoć widzieli staruszkę, ma ona około osiemdziesięciu lat. Zawsze ubrana jest w brudny, brązowy płaszcz i czarną suknię, a na twarzy ma resztki zaschniętego błota. Z kolei zjawa z lasu młocińskiego jest na pewno o wiele młodsza i odziana w białą, prostą, krótką sukienkę. Nikt do tej pory nie widział jej twarzy, bo zasłaniają ją długie i splątane włosy. Pewnie zastanawiacie się, o co chodzi z młodszą zjawą, przecież mówiłem o staruszce. No właśnie, istnieje legenda, teoria, albo nie wiem w sumie jak to nazwać, mówiąca o tym, że również w lesie młocińskim pojawia się młodsza zjawa z lalką w ręku. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ staruszka, jak i ta młodsza zjawa mają jeden wspólny element. Wiecie jaki? Właśnie tę lalkę. Staruszka w każdym przypadku próbuje zaczepiać świadków zdarzenia, wydaje się być miła i często budzi zaufanie. Zaczepia ludzi i większość zaczepionych przez nią osób stara się pomóc starszej pani. Tajemnicza zjawa w białej sukni stoi tylko na uboczu i gładzi po głowie lalkę. Nie próbuje nawiązywać kontaktu z obserwującymi ją osobami. Powstało wiele teorii mówiących o tym, kim naprawdę mogą być zjawy, ale te teorie przedstawię wam dziś na live o godzinie dwudziestej pierwszej, dlatego zapraszam was bardzo serdecznie. Istnieją ponoć dziesiątki osób, które widziały zjawy. Ta kobieta była widziana kilka razy przy cmentarzu w moim mieście, w Łowiczu. Była ubrana podobnie jak w opisie. Jestem w szoku, że ta sama osoba widywana jest gdzie indziej.
Nie śmiejcie się, to prawda. Moja znajoma ją widziała. Nie rozumiem, czemu robicie sobie z tego jaja. Mój kumpel tam był, eksplorował mauzoleum i ma na nagraniu coś dziwnego. Ta kobieta w płaszczu go goniła i charczała. Ona była od niego z jakieś sześć metrów. To jedne z wielu komentarzy naocznych świadków, którzy ponoć widzieli kobietę. Czy są prawdziwe, czy może to są zwykłe spreparowane komentarze znajdujące się na serwisie tylko po to, by wzbudzić zainteresowanie? Usłyszeliście i zobaczyliście zaledwie garstkę komentarzy naocznych świadków, którzy rzekomo widzieli zjawę lub też staruszkę, ale czy są to prawdziwe komentarze? Być może są to spreparowane wiadomości, które pojawiły się na serwisie tylko po to, by wzbudzić zainteresowanie wśród publiki. Wróćmy jednak do nagrania, które jest bardzo istotne w tej sprawie. Na początku,
W tym miejscu narodziła się legenda. Amityville. Nadprzyrodzone zjawiska, jakie rzekomo miały miejsce w tym domu, stały się inspiracją dla bestsellerowej powieści i hitów kinowych. Niektórzy uważają, że to najbardziej przerażająca historia o duchach. Historia rodziny, którą przepędziły z domu potężne siły nieczyste.
Dlaczego znęcasz się nade mną?
Historia nawiedzonego domu przeraziła cały kraj. Ale byli też tacy, którzy uważali, że horror Amityville to czyste oszustwo.
Nie dziwię się, że słuchajcie, nie dziwię się, że go trzeba do Choroszczy wysłać. Bo to jest kompletny idiota, kurwa.
A może tę rodzinę straszyły ich własne demony?
There are no haunted places, only haunted people.
Nie ma nawiedzonych miejsc, są nawiedzeni ludzie. To, co wydarzyło się w tym domu, wstrząsnęło spokojnym przedmieściem.
Oj, co tu się dzieje?
Jak ten dom ogółem wyglądał, jak ja tu się wprowadziłem?
Oto prawdziwa historia horroru Amityville.
Jest godzina.
po tym jak zobaczyliście nagranie, wydaje wam się, że jest to prawdziwe? Według mnie nie. Jest to totalny fake, więc nie ma się czego obawiać. Możecie w spokoju chodzić do lasu, a takie serwisy jak Antyradio, Radio S K czy cokolwiek innego piszą o tym ze względu na to, że po prostu jest na to teraz hype. Możecie napisać w komentarzu, co wy sądzicie o tej sprawie. Ja tymczasem was zachęcam do tego, byście zasubskrybowali mój kanał, by być na bieżąco z nowościami ze świata internetu, z tego, co się dzieje w Polsce i tak dalej, oraz do zobaczenia tych filmów. Tymczasem ja się z wami żegnam i bardzo dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się na live. Zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobało. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.